Witam serdecznie. Chciałabym tutaj Państwu przedstawić tak bardzo szybko asortyment naszego sklepu internetowego na Allegro. Nasza nazwa, przypominam, to jest Akcesoria Gaz. Mamy dostępne zestawy z reduktorami gazowymi, z takim reduktorkiem zwykłym oraz z reduktorem z manometrem. Taki zestaw możecie Państwo u nas kupić w różnych rozmiarach. Z wężem jednometrowym, dwumetrowym, trzymetrowym oraz pięciometrowym. Jeśli chodzi o węże, my jesteśmy wierni firmie Cellfast, jest to wąż trzy milimetrowy. To są bardzo grube węże, nie ma problemu z załamywaniem się ich, są bardzo dobrej jakości. Możemy również Państwu zaproponować zestawy ze złączkami. Jeśli chodzi o złączki, mamy tutaj mm, dwa rodzaje. Są to złączki kątowe oraz złączka prosta. Są one z bardzo dobrej jakości, nie ma tutaj w ogóle żadnych reklamacji, jeśli o nie chodzi. W przeciwieństwie na pewno są lepsze od złączek z ocynku, które no, są na pewno dużo słabsze. W każdym zestawie są też dwie opaski zaciskowe, uszczelka do butli, uszczelka kryngielitowa do złączki. Są to też bardzo dobre uszczelki, które się nie przebijają, w przeciwieństwie do gumowych. Dodatkowo jeszcze zestawy mogą być też również z dyszami. My mamy taki standardowy zestaw, w którym sprzedajemy. Bardzo jesteśmy z niego zadowoleni.